A F K, czyli skrót, którego nikt z nas nie chce doświadczać, szczególnie na rankedach. Czasem zdarza się, że zawiedzie kogoś internet, czasem prąd, a czasem po prostu nie można gry spauzować.
Rafi, obiad.
Cholera, znowu to samo.
Sorry guys, A F K for piętnaście minut. Oczywiście czasem gry z kimś nieaktywnym w drużynie da się wygrać, sam pamiętam takie gry, że rzeczywiście dało się cztery na pięć wygrywać, ale często prowadzi to do zdenerwowania i frustracji i nie ma co się dziwić. Wszak przeciwnicy w tej sytuacji mają jednego gracza więcej. Szczególnie jest to dotkliwe w grach drużynowych. Jest bardzo wiele czynników determinujących, kto i kiedy chodzi A F K. I czasem są to rzeczywiście losowe sprawy, czasem są gracze, którzy idą A F K od razu po załadowaniu gry, bo coś im nie pasuje. Niemniej niektóre postacie są wyraźnie częściej A F K od innych. I o tym będzie dzisiejszy materiał, o dziesięciu postaciach, które najczęściej widujemy A F K. Na czas dwunastego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Od razu was zaskoczę, że nie ma tutaj Yuumi. No to cóż, zapraszam. W ramach wyjaśnienia, bohater w danej grze będzie uważany za bohatera A F K, jeżeli pod koniec gry już po jej zakończeniu w podsumowaniu system uzna, że ten ktoś był A F K. Jest to generalnie kwestia trywialna, ale wolę to zaznaczyć, żeby potem nie było pytania w komentarzach. No dobrze, ale sprawdźmy, kto tam rzeczywiście na dzisiejszym materiale się pojawi.
Zwątpienie jest najgorszym wrogiem.
Zestawienie otwiera nam Master Yi. Mistrz Wuju gameplayowo jest na początku nie za super, by z każdym kolejnym przystankiem w swoim buildzie dążyć do stania się late game'ową bestią, pozbywającą się wrażliwych celów na Q i autoatak, a tanków na kilka autosów z true damage'em. I choć jak na każdą tego typu postać najlepszą obroną jest hard C C, tak jakiś czas temu nawet w społeczności była debata, że skoro są postacie, które tego nie mają, no to jak mają Mastera kontrować? No ale to już jest zupełnie inny temat i taka dygresja z mojej strony. Okazuje się, że bohater jest A F K w zero przecinek osiemdziesiąt pięć procent gier, co oznacza, że na dziesięć tysięcy gier z Masterem Yi w osiemdziesięciu pięciu będzie on A F K. Myślę, że może to też nieco wynikać z frustracji, gdyż z racji faktu możliwości męczenia Mastera przez innych junglerów w early game'ie, czasem ktoś grający Yi może stwierdzić, że dobra, dam sobie spokój i tak gra jest przegrana.
<clears throat> Chwila, moment.
Na dziewiątym miejscu Irelia, postać, która jest bardzo polaryzująca. Wiele osób ją lubi, tyle samo nie do końca ją lubi. Bardzo ciężko gra się na dobrego gracza tej postaci, wtedy bohaterka skacze jak szalona i trafić ją z czegokolwiek to jest kwestia niezwykle problematyczna. Chociaż dobrze, że nie ma już disarma na swojej erce, bo to było po prostu złe. Niemniej Irelia ma współczynnik awkowania na poziomie zero przecinek osiemdziesiąt pięć procent, podobnie zresztą jak Master Yi, choć ma troszeczkę większe liczby za drugim miejscem po przecinku, stąd jest przed Masterem Yi.
Wedle twej woli.
Miejsce numer osiem. Chłop z topa, co krzyczy i krytuje, czyli Tryndamere. Postać, której temat co jakiś czas wraca pod kątem reworka. Choć jest grupka graczy, mała bo mała, która tego bohatera niezwykle polubiła i gra tylko i wyłącznie nim. Nie do końca wiem, z czego wynika tak częste afkowanie ze strony Tryndamera. Być może jak jest na topie, to musi cały czas puszować. Ja też tak trochę mam, jak akurat idę na topa, ale to się tutaj akurat raczej nie zalicza. Niemniej jego współczynnik afkowania to zero przecinek osiemdziesiąt sześć procent.
Nie bój się tego, co nieznane.
Zaraz nad Tryndamerem mamy kolejną postać bazującą na obrażeniach fizycznych, czyli Zeda. Swoją drogą, tak analizując inne miejsca, jest na tym zestawieniu postać głównie bazująca na obrażeniach magicznych, ale w większości przypadków są to postacie stricte pod A D. Ciekawe, czy jest pomiędzy tym jakaś zależność. Ale Zed jest bohaterem, którego ja osobiście często banuję, jak gram na midzie. I może patrząc na dzisiejszy materiał, nie do końca powinienem i powinienem przemyśleć swoje zachowanie. No bo jest on A F K w osiemdziesięciu sześciu setnych procenta swoich gier. Podobnie jak Tryndamere, ale tutaj po raz kolejny dalsze liczby po przecinku są nieco większe dla Zeda.
Przede mną nie ma ucieczki.
Miejsce szóste to Mordekaiser, wspominana postać, która właśnie bazuje na obrażeniach magicznych. Jest on A F K w zero przecinek osiemdziesięciu dziewięciu procent swoich gier, zatem tutaj współczynnik jest już wyraźnie wyższy w porównaniu do poprzednich miejsc. Nie wiem, czy zalicza się tutaj jego pobyt w zaświatach, czy nie, ale zostawmy. Pod kątem lorowym Mordekaiser cały czas jest w zasadzie A F K i oczekujemy jego powrotu na świat Runeterry. Także i poprawność lorowa zostaje tutaj w pewnym stopniu zachowana.
Niespodzianka! Wróciłem.
Kolejnym toplanerem jest Jax. I tak, ja wiem, też lubię sobie iść nim do lasu, ale w ponad dziewięćdziesięciu procentach gracze wybierają go właśnie na topa. Być może znalazł się tutaj, gdyż cały czas puszuje na topie i gracze wybierający go zapominają o Bożym świecie. Ja tak jak mówiłem, też tak trochę czasem mam, jak idę na topa. Nie wiem, być może. Jednak Jax jest A F K w zero przecinek dziewięćdziesiąt dwa procent swoich meczy.
Kolei, jeżeli lubicie orać w grach, tak jak na przykład gracze Jaxa robią na topie, to być może zainteresuje was nowa promocja na sklepie Eneba. Orać pole. Dokładnie tak. Wbrew pozorom nie znajdziecie tutaj tytułów tylko związanych z farmieniem, ale oczywiście farming symulatorów jest tutaj trochę, ale na przykład Animal Crossing jeszcze czy Green Hall. Ogólnie jeżeli ktoś z was lubuje się w symulatorach, to warto tutaj sobie zajrzeć. A jeżeli tego typu gry nie są dla was, to oczywiście na Enebie znajdziecie setki innych produktów. Link znajdziecie w opisie i przypiętym komentarzu. Ciekawe, że jeszcze nikt nie wpadł na symulator noksjańskiego rolnika. Grasz sobie w gierkę i nagle event. Pojawia się noksjańska balista. Drogi przyjacielu, chowaj kurczaki. Dzięki za wysłuchanie i przejdźmy do dalszej części materiału.
Ich dni są policzone.
Na podium nie znalazł się Xin Zhao, czy Xin Zhao w sumie, jak kto woli, ale mi za bardzo już został Xin. Próbowałem z tym walczyć, ale bezskutecznie. Jest to postać, która może dużo, dobrze radzi sobie w lesie i szczerze mówiąc nie spodziewałem się go na dzisiejszym materiale. Niemniej, wyraźnie oddziela się on od reszty stawki, będąc A F K w prawie jednej grze na sto, czyli zero przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć procent.
To kto chce dziś przegrać walkę?
Na najniższym stopniu podium mamy Seta. Jest to dla mnie dość ciekawe, szczerze mówiąc, bo krąży wiele memów i docinek odnośnie graczy różnych postaci, czy to na przykład Mastera, czy to Yuumi, czy na przykład Katariny, ale wiadomo, taki jest urok League of Legends. Natomiast Seta zupełnie się tak wysoko nie spodziewałem i sam chyba nie spotkałem tej postaci A F K. No chyba że chodzi o to, że między grami pomaga i opiekuje się swoją mamą, ale chyba to nie jest część gameplayu. Niemniej Sett jest dokładnie A F K w jednej grze na sto.
Nie mam zamiaru ratować ich dusz.
Na drugim miejscu mamy Yone. Jeden z dwójki braci, którego ja osobiście lubię, zarówno lorowo, zarówno gameplayowo. I jasne, jest to bohater, który może bardzo dużo i jest po jakimś czasie istnym potworem. Choć ja akurat nie za to go lubię, a za dual wielding, czyli walkę w jego sytuacji dwoma mieczami. Choć Yone nie przebija mocno Seta, gdyż tylko dwa setne procenta, tak traci już do pierwszego miejsca bardzo widocznie. Niektórzy z was teraz powiedzą: hmm, cóż za dziwne zrządzenie losu. Jak widać, niektóre memy pozostają nieśmiertelne.
Ta historia jeszcze się nie zakończyła.
Cóż, kochani, tak wychodzi ze statystyk, że najczęściej afkującym bohaterem jest Yasuo. I oczywiście, prawdopodobnie wynika to z wielu czynników. No nie ukrywajmy, z tym bohaterem jest związanych dużo memów, które do mnie akurat nie do końca docierały, gdyż kumpel, z którym kiedyś grałem, nie wiem czy teraz jest na poziomie Grandmastera czy Mastera, Niesamowicie wręcz radził sobie na tej postaci, będąc jednocześnie osobą, która wkurzała się tylko i wyłącznie na siebie, jak coś szło nie tak, bo myślał, co mógłbym zrobić lepiej, a nie co moja drużyna zrobiła źle. Grał teamowo i był nietoksyczny. Jednak również zdarzyło mi się kilka razy grać z tym memicznym, legendarnym zero dziesięć Yasuo, który no miał się zacząć skalować, ale coś chyba nie pykło. Z czego może akurat wynikać to, że jest on na miejscu numer jeden, to już wam zostawiam do rozsądzenia w komentarzach. Niemniej, statystycznie Yasuo jest królem tej niechlubnej statystyki, znacząco wyprzedzając swojego brata, mając jeden przecinek czternaście procent współczynnika A F K. I tak dorzucę w ramach takiej małej ciekawostki, że Yasuo jest ponad dwa razy częściej A F K niż kotka na książce. A dziś, kochani, to na tyle. Dajcie, moi drodzy, znać w komentarzu, czy chcielibyście drugą część, ale nie od góry, tylko od dołu tych postaci, które najrzadziej są A F K. Zostawcie coś po sobie, aby tego nie przegapić i żeby kanał szedł do przodu. A jeżeli tego typu filmy was interesują, to polecam kliknąć sobie tutaj, gdzie omawiam najpotężniejsze postacie w historii gameplayu w League of Legends. Dzięki wielkie jeszcze raz za obejrzenie i widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć.